Porwał samolot i zniknął z 200 tysiącami dolarów. Posłuchaj o jednej z największych zagadek w historii. DB. Cooper, bo o nim mowa, był wysokim, około 45-letnim mężczyzną. 24 listopada 1971 roku wsiadł na pokład samolotu lecącego z Portland do Seattle. Zapalił papierosa i zamówił bourbon z napojem. Następnie podał list Florence Schaffner, 23-letniej stewardessie, w którym napisane było zdanie: Mam bombę w teczce. Cooper przedstawił jej swoje żądania: 200 tysięcy dolarów i 4 spadochrony dostarczone po lądowaniu na lotnisku. Podczas gdy policja i personel linii lotniczych na ziemi starali się zebrać pieniądze i spadochrony, piloci krążyli nad Seattle. Po 3,5 godzinie lotu Boeing 727 w końcu wylądował. Po otrzymaniu pieniędzy i spadochronów Cooper odprawił wszystkich 36 pasażerów i dwóch z sześciu członków załogi. Samolot zatankował i wystartował do kolejnego wybranego przez Coopera celu – Meksyku. Podczas lotu Cooper w pewnym momencie opuścił tylne schody i wyskoczył na spadochronie w burze. Nigdy go nie odnaleziono. 9 lat później, w 1980 roku, ośmioletni Brian Ingram kopał w piasku na brzegach rzeki Columbia w stanie Waszyngton, gdy natknął się na plik zgniłych 20-dolarówek o łącznej wartości 5800 dolarów. Kiedy jego rodzice skontaktowali się z policją, dowiedzieli się, że numery seryjne banknotów zgadzają się z tymi ze skrytki przekazanej DB. Cooperowi. Porywacza jednak nigdy nie odnaleziono. Oficjalne dochodzenie zamknięto w 2016 roku. Brawurowe porwanie i zaginięcie pozostają intrygującą zagadką, zarówno dla policji, jak i amatorów detektywów.